Jedyna w Nowym Targu i najnowocześniejsza na Podhalu pływalnia, oferująca basen rekreacyjny, a w nim wodospad, gejzery wodne i powietrzne, ściana wodna, ławka z napowietrzaniem. Ale to nie wszystko. Mamy także saunę fińską, łaźnię parową, wodny tor przeszkód, ściankę wspinaczkową, grotę solną oraz punkt gastronomiczny. A dla chętnych nauka pływania, aqua aerobik, zajęcia fitness i masaże. To wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy. Nowy Targ, plac Ewry 4.
Dzisiaj w wiadomościach. 80-lecie Szkoły Rolniczej w Nowym Targu. Jak Zakopane obchodzi swoje święto? Od Podhala do Opola. Dobry wieczór. Jest wtorek, 2 czerwca. Paulina Bucała. Zapraszam na wiadomości. To już 80 lat, odkąd w Nowym Targu działa szkoła rolnicza. Uroczystość zgromadziła wiele gości, w tym absolwentów. Jak wyglądały obchody święta nowotarskiej szkoły? Zapraszam na materiał. W sobotę Nowotarska Szkoła Rolnicza świętowała 80-lecie swojej działalności. Obchody rozpoczęto uroczystą mszą świętą w kościele Świętej Katarzyny. Część oficjalna odbyła się w auli Podhalańskiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Powstanie szkoły datuje się na lata 30. XX wieku, kiedy to mieszkańcy Podhala przekazali ziemię pod budowę szkoły.
Chcieli po prostu stworzyć na początku kursy rolnicze, były to tak zwane kursy sezonowe, zimowe dla tutaj mieszkańców, gospodarzy Podhala, Orawy i Spisza. Również były to kursy dla dziewcząt, jednoroczne, a później dopiero no tak samoistnie poszło to w kierunku szkolnictwa już dwu-, trzyletniego i pięcioletniego.
Obecnie placówka nosi nazwę Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imienia Augustyna Suskiego. W 2008 roku szkoła przeszła spod władzy powiatu pod skrzydła Ministerstwa Rolnictwa, co przyczyniło się do wielu pozytywnych dla niej zmian.
Uczniowie technikum weterynaryjnego mają możliwość ukończenia kursu inseminacyjnego.
Są to szkoły dobrze zorganizowane, dobrze wyposażone. Kształcimy w zawodach kierunkowych, tych, które może wprowadzić minister rolnictwa, a oprócz tego mamy środki na inwestycje, mamy środki na prowadzenie dodatkowych kursów, które podnoszą kwalifikacje naszych uczniów.
Uczniowie zasadniczej szkoły zawodowej uczestniczyli w kursach spawania. Młodzież.
Uroczystość miała podniosły charakter, ale nie zabrakło także wspomnień i wzruszeń. Do Nowego Targu przyjechało kilkaset absolwentów. Przez 80 lat działalności szkoła wykształciła ich ponad 6 tysięcy. Przygotowywało ich do przyszłych wyzwań około 300 nauczycieli.
Szkoła nazywała się Technikum Weterynaryjne.
No, mieliśmy wspaniałą, wspaniałą kadrę nauczycielską. Wspomnień jest kupa, przede wszystkim ze spotkań nad samorodami z różnych dni Wagarowicza, które akurat nasza tutaj klasa wtedy pierwszy raz wprowadziła, co było szokiem dla szkoły. Także bardzo miłe wspomnienia, grono pedagogiczne do dzisiaj wspominamy mile. Zresztą ja się urodziłem na terenie technikum, także to już w ogóle jestem tutaj bardzo sentymentalnie związany.
W surowym klimacie tatrzańskich skał kształtowały się nasze charaktery. I to były nasze korzenie. To było coś, co nam dało to, z czym poszliśmy w świat. Poszliśmy ze skrzydłami. Ze skrzydłami orłów i te warunki, ten klimat, to samo wychowanie, bo to była nie tylko praca wychowawców, ale praca nas wszystkich, nad każdym jednym, sprawiała, że w różnych sytuacjach, w różnych kolejach losu dawaliśmy sobie radę i świetnie sobie dawaliśmy radę.
Obecnie w szkole kształci się 480 uczniów w 6 zawodach na poziomie technikum i w zawodzie kucharz na poziomie szkoły zasadniczej. Przed nami 13 dni Zakopanego, które rozpoczną się 3 czerwca wernisażem wystawy Tkaniny Marty Gąsienicy-Szostak. Wydarzenia kulturalne oraz sportowe, które będą towarzyszyć tegorocznym Dniom Zakopanego, potrwają do 13 czerwca. A więcej o tym, co będzie się działo w Zakopanem, w materiale Marcina Szkodzińskiego.
Tegoroczne obchody Dni Zakopanego rozpoczną się w Miejskiej Galerii Sztuki wernisażem wystawy Tkaniny Marty Gąsienicy-Szostak.
Jest to kolejna wystawa poświęcona tkaninom. Specjalnie galeria na to zwraca uwagę, ponieważ jest to sztuka nieco zapomniana, a która z Zakopanem kojarzy się bardzo jednoznacznie. Myśmy byli kiedyś centrum tkaniny artystycznej oprócz Łodzi, bardzo dobrym i tkaniny, które powstawały w Zakopanem, były na bardzo wysokim poziomie, można powiedzieć nawet, że były awangardowe.
Jednym z najważniejszych punktów Dni Zakopanego to plenerowa msza na Wielkiej Krokwi oraz odsłonięcie tablicy upamiętniającej wizytę Jana Pawła II na Podhalu.
Dni Zakopanego organizowane są na pamiątkę wizyty Ojca Świętego w naszym mieście w 1997 roku i w tym roku tych akcentów nie zabraknie. Będzie msza święta plenerowa w intencji mieszkańców. Tutaj właśnie pan burmistrz Leszek Dorula, pan dyrektor Bartlewicz z COS-u zapraszają Państwa wszystkich na mszę świętą o godzinie 18, 5 czerwca, czyli w najbliższy piątek pod Wielką Krokiew. Będziemy wspominać to wydarzenie sprzed 18 lat, jak również Dokonamy odsłonięcia tablicy pamiątkowej, pięknej, którą wykona artysta rzeźbiarz Marek Szala.
Dni Zakopanego to także wiele imprez towarzyszących. W organizację włączyły się wszystkie instytucje kultury, jakie znajdują się w mieście. Bogatą ofertę sportową przygotowało także Towarzystwo Gimnastyczne Sokół Gniazdo w Zakopanem.
Tradycją stał się już w tym okresie organizowany przez nas weekend biegowy. Po raz piąty w takiej formule właśnie, że są to 3 dni, 3 zawody pod rząd. A najważniejszy dla nas bieg, czyli bieg imienia Franciszka Marduły, będzie odbywał się już po raz 8. W tym roku ponad 30 km bieg Marduły i o bardzo dużym przewyższeniu, ponad 2000 metrów. Zawodnicy wybiegną m.in. na Świnicką Przełęcz.
Zwycięzca biegu otrzyma ufundowaną przez burmistrza Zakopanego specjalną statuetkę. Planowane są także bieg Sokoła na 15 km oraz bieg na 10 km drogą do Morskiego Oka. Na zakończenie Dni Zakopanego przygotowana została specjalna atrakcja. Rozświetlony ma zostać odnowiony neon na dworcu PKP. Na peronach planowana jest także impreza, na której obowiązywać będą stroje z poprzedniej epoki.
Gminny Ośrodek Kultury w Łopusznej już po raz 20 zorganizował festiwal piosenki Od Podhala do Opola. Więcej o występach małych artystów w materiale. Chociaż festiwal w Opolu jeszcze przed nami, Gminny Ośrodek Kultury w Łopusznej zorganizował swój własny przegląd piosenki dla dzieci. Uczestnicy występowali w różnych formacjach – solo, w duetach, w grupach i przy akompaniamencie instrumentów.
Dzieci u nas pięknie śpiewają, jest bardzo dużo szkół podstawowych, 18 aż i 6 gimnazjum, więc pomyślane to było z myślą o tym, aby po prostu ta polska piosenka była po prostu śpiewana, nie w językach obcych, tylko właśnie polska piosenka. I jest to już 20. edycja tego konkursu piosenki od Podhala do Opola. Bardzo popularny festiwal, każde dziecko chce zaśpiewać, pokazać się na scenie. Jest to dla nas wszystkich przeżycie, zarówno dla młodych wykonawców, jak i również dla jury, no i dla nas.
Dzieci mogły zaśpiewać piosenki z dowolnego repertuaru. Zostały podzielone na kategorie wiekowe według klas od 0 do 3, od 4 do 6 i gimnazjum. Od samego początku festiwal cieszy się dużą popularnością. Dzieci chętnie w nim uczestniczą.
Jest tu bardzo fajnie, często tutaj przyjeżdżam, więc fajnie jest.
A ty co dzisiaj przygotowałaś? Jaki repertuar?
My z koleżanką śpiewamy Alleluja na gitarę.
Uczestnicy przyjechali wraz z opiekunami, aby reprezentować swoje szkoły. Przez cały czas na korytarzach trwały próby.
Jest mała grupka osób w szkole, która śpiewa i no zazwyczaj to jesteśmy my. Są jeszcze takie jedne dziewczyny, które dzisiaj niestety nie przyjechały. No i to jest tak, że jest jakiś konkurs, no to piosenkę wybieramy i jedziemy.
Nad przebiegiem przeglądu czuwało jury, które przyglądało się artystom, oceniało występy, by wybrać spośród nich zwycięzców.
Trudno jest dlatego, że wszystkie dzieci śpiewają z wielkim zaangażowaniem.
Każdy śpiewają, bo śpiewa od serca, tak jak na przykład ostatnia dziewczynka dla mamy, dla pani, prawda? Dzisiaj się przewijają piosenki, pewnie po Dniu Matki. Przewijają się właśnie przede wszystkim dla rodziców. Znaczy, ciężko, bo po prostu nie chce się skrzywdzić żadnego dziecka. Są jeszcze inne, ogólnomuzyczne, prawda, interpretacyjne i tak dalej, jak dykcja, czy emisja głosu, no i tak dalej, prawda, takie zaangażowanie dzieci, ruch sceniczny.
Festiwal zakończyło rozdanie nagród uczestnikom. Dzisiaj to już wszystko. Zapraszam jutro i życzę dobrej nocy.
Jedyna w Nowym Targu i najnowocześniejsza na Podhalu pływalnia, oferująca basen rekreacyjny, a w nim wodospad, gejzery wodne i powietrzne, ściana wodna, ławka z napowietrzaniem. Ale to nie wszystko. Mamy także saunę fińską, łaźnię parową, wodny tor przeszkód, ściankę wspinaczkową, grotę solną oraz punkt gastronomiczny. A dla chętnych nauka pływania, aquaaerobik, zajęcia fitness i masaże. To wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy. Nowy Targ, Plac Ewry 4.